Omawiamy tutaj partię Tymka z Ozgurem i Cimenem. Z tego co kojarzę, to Ozgur grywa w Akademii EGF. Ozgur nominalnie ma czwarte Q, no ale udało mu się ograć Tymka, także no widać, że nie jest zły, nie jest słaby. Początek raczej dobry dla Tymka. No bo to można porównać z jakimś może takim Joseki, w którym biały by zamiast mieć kamień tu, w sensie na C6, miał kamień na H3. No i co więcej, to jest wszystko bliżej narożnika, więc czarny jakby mniej z tego narożnika dostaje. Więc porównanie z takim Joseki raczej sugeruje, że ten wariant jest dobry dla białego. Lepiej by czarne zrobiły, gdyby zagrały o tak. I może później z drugiej strony. To też chyba jest trochę lepsze dla białych. Zazwyczaj się nie uderza tam w narożniku, ale to już by było znośne. Albo może w ogóle... To by prowadziło do bardzo skomplikowanej walki, która może jest lepsza dla białego. No ale dość trudna. W każdym razie zazwyczaj się nie wchodzi do narożnika, tylko wyskakuje raczej albo od razu kładzie presję na kamień białych. A tak to czarne się skupiły na tym narożniku, Tymek zamknął Ozgura w rogu, no i dobrze. Myślę, że tu można zagrać podwójne hany. Jeśli czarne złapią nam ten kamień, my z kolei złapiemy dwa kamienie, czarne będą musiały dograć o tak. I to jest moim zdaniem dobry rezultat dla białych. Sente, bardzo silna ściana z już jednym okiem i co więcej nadal możemy atakować te toponuki i ja bym to właśnie się tym zajął w tej chwili, atakiem na toponuki. Jeśli czarne się po prostu wycofają, no to możemy tu zagrać i już zamykamy czarnego z drugiej strony, albo możemy też zagrać gdzie indziej, tak jak biały w partii i po prostu potraktować to jako dobrą wymianę, która troszkę, troszkę blokuje możliwą ekspansję czarnych na drugą stronę. Teraz no, jest to dobra wymiana A na B, dlatego że możemy na przykład dać Atari z zewnątrz, którego nie moglibyśmy dać bez tej wymiany. A jeśli czarne zagrają w ogóle gdzie indziej, no to wtedy w sente uzyskujemy tutaj ponnuki. Czarne muszą dograć, no i też jesteśmy zadowoleni. No, białe zagrały gdzie indziej, a czarne od razu kontynuują, zrozumiałe. Białe tam kontynuują. No dobra, to wszystko ma sens. Ja bym raczej grał na czwartej linii, jeżeli mam taką olbrzymią, potężną ścianę.
No dobra. Swoją drogą może można to wszystko porównać z jakimiś joseki, tak? Zamiast tych dwóch kamieni, o, zamiast tych dwóch i tego jednego białego postawmy po prostu tutaj jeden kamień czarnych. To wygląda tak josekowato mniej więcej, nie? Jakieś takie joseki na Sansana, wejście na Sansana. Jeszcze możemy sobie tutaj usunąć te dwa kamienie. No wygląda w miarę znajomo. Te dwa kamienie, te wymiany nie zmieniają tak dużo, no chociaż tracą trochę oddechu dla białego niepotrzebnie. No ale ogólnie wygląda to jak joseki. No a w partii, jak to się różni, czarne mają o 2 punkty mniej. No i białe tracą tam oddechy. No ale czarne mają o 2 punkty mniej, no więc pewnie jest to troszkę lepszy rezultat dla białego niż w zwykłym joseki. Czarne podchodzą i to jest zdecydowanie chybiony kierunek gry, bo nie ma co grać od już i tak całkowicie żywej i bezpiecznej grupy, zwłaszcza że nie ma tutaj perspektyw na tworzenie niczego dużego. Czarne wyskoczą, białe zniwelują wpływ czarnego z tej strony, no i nici z jakichkolwiek planów na tworzenie mojo. Także, no, czy białe mogły po prostu odpowiedzieć, ale czarne, jeśli z której strony podchodzić powinny, to z drugiej. A jeszcze też zagadka dla wszystkich słuchających, czy powinny może czarne zagrać Sansana? Otóż nie, dlatego że wówczas białe wybiorą Joseki z podwójnym Hane, no i czarny będzie zdecydowanie przekoncentrowany. Ponuki tuż obok takiego, prawie ponuki tam. Dobra, białe zagrały gdzie indziej i tu znowu Özgür nietypowo gra. Normalną odpowiedzią byłoby wspięcie się na czwartą linię, no i później białe by zagrały hasami i zaczęłaby się walka. Za to Özgür się skupia na tworzeniu narożnika. No dobra, też w porządku. Tutaj ładnie wybrane uderzenie z tamtej strony, żeby przekoncentrować czarnego. O, no tutaj ja bym po prostu wziął narożnik. I czarne pewnie dograją, a nawet jak czarne wstaną, bo powiedzą, że o, tutaj nawet po cięciu to się udaje tak pograć, to nic nie szkodzi, bo białe dostaną kolejny kamień na B4, o tamte trzy kamienie, tamtych trzech kamieni zdecydowanie ratować nie trzeba. Możemy po prostu wychodzić. No dobra, a tak białe się skupiają na wpływie, natomiast narożnik jest przeolbrzymi. Narożnik jest przeolbrzymi. No właśnie, czarne wchodzą od tej strony. Trochę tak wulgarnie tutaj sobie tworzą ten kształt, no ale skutecznie. Może tu można było zagrać, to byśmy zamknęli. Tamten kształt nie byłby zły białych.
O, tutaj nagle się zmieniło, kto kogo atakuje. Może lepiej było skoczyć, nie? Żeby nie było później takiej możliwości czarnego. A tutaj na miejscu białego zdecydowanie najpierw bym grał zakręt. Później uderzenie, albo jeśli czarny zagra tu, to tu. To by było silniejsze rozegranie białych. Raczej nie grywa się takiego kosumi. O, tutaj w ogóle było ryzyko, że czarne nas przetną. I nie wiadomo, jak to by się potoczyło, ale czarne nie przecięły. No i gra się tak znowu przechyla na korzyść Tymka. Aż trudno uwierzyć, że ostatecznie Tymek przegrał tę partię, jeżeli tutaj są takie dwie rozcięte grupy. O, i jeszcze Özgür tutaj bardzo tak asekurancko gra, zamiast wyskoczyć i jeszcze próbować walczyć. I po prostu oddaje tutaj bardzo dużo białemu. Na taki ruch... Pewnie raczej nie Kosumi, tylko Keima, tak samo jak w narożniku, nie? Jak wyobraźmy sobie, że są tylko dwa kamienie A, B, to raczej się gra nie w C, tylko w D na miejscu czarnych, też na miejscu białych. Raczej to jest nietypowy kształt. Czarne mogą tutaj zablokować i uzyskać silny kształt na zewnątrz. Czarne też Kosumi. I bardzo tak sztywno grają czarne, raczej należało zagrać w ten sposób. A białymi na miejscu białych ja bym teraz po prostu wyskoczył chyba. Chociaż tamten ruch też duży, no ale daliśmy się rozdzielić. Rozumiem, że tutaj Tymek planował atak, tylko że ten atak nie będzie zbyt skuteczny, ponieważ czarne już się podłączyły dołem. No więc to jest może atak tylko na tę grupę, która też z dużą łatwością jest w stanie się ustabilizować. Wystarczy stworzyć kształt. Czarne tam kontynuują. To białe sobie niepotrzebnie skomplikowały partię. Oho, ho. Czarne nie zbiły ko. Przede wszystkim to dość odważnie tu zagrały zamiast tego ruchu, a później nie zbiły ko, no także białe uzyskują coś na zewnątrz, bo w partii wygląda to o tak. No i bardzo ciekawie się porobiło, bo teraz będzie Semai. Ja bym na miejscu białego grał tu. Czarne wyjdą, to wtedy można zagrać tu, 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 tu. Zbić. Nie wiadomo, jak to Semai się rozstrzygnie, ale możliwe, że czarne jednak mają więcej oddechów niestety. Ewentualnie może można liczyć na seki, ale wydaje mi się, że raczej białe zginą. Ojej, no to biada, biada, biada.
No ale to jak na razie wszystko było zagrane dobrze, nie? Tutaj, że zbiliśmy kamień czarnego, bardzo duży zysk zbić taki kamień. Tylko później nie należało tak kontynuować i po prostu pójść pod nóż. Jeżeli tutaj widzimy, że taki najprostszy wariant prowadzi do klęski, to trzeba było coś zmienić i na przykład zagrać najpierw wypełznięcie. Jeśli czarne połączą, to wtedy my Atari i złączka i uratowaliśmy grupę, a to jest dla nas w tej chwili ważne, a nie atak na grupę czarnego, no bo swój zysk już mamy z ataku na grupę czarnego. Natomiast właśnie teraz tylko uratować swoją ścianę jest ważne. A jeśli z kolei czarne zagrają tu, to my wtedy tu. Czarne tną. No i może się uda jakoś wymknąć białemu, nie? A jeśli czarne nie tną, tylko grają tu, no to wtedy już będzie trudno czarnemu. A tak. No to białe się tutaj wiją. Jak wij. Może można było tu rozciąć i tu zagrać, a potem... Ale to raczej też nie wróży tak dobrze. Raczej czarne sobie poradzą. No dobra, no i teraz białe biją, czarne dogrywają. Białe straciły ścianę, niestety. No ale sentę mają, no i może jeszcze uda się zaatakować tę grupę czarnego i jeszcze wtedy gra nie będzie taka zła. No bo ile czarne mają punktów? No dużo, dużo, to trzeba przyznać. Tutaj tak 5, 10, 12, 13 zbitych kamieni, 26 punktów. No plus ile jeszcze tak przecięć otoczonych. Tu 15, tak? Bo widzimy, jest prostokąt 3 na 5. Jest i dodatkowy kamień czarnych, ale jeszcze tutaj jest dodatkowe przecięcie, czyli tak 26 plus 15, no to chcielibyśmy raczej plus 14 w sumie, żeby się sumowało ładnie. No to 40, tak, dotąd licząc. No plus jeszcze tutaj tak z 10, tu jeszcze tak z raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 48, 58, 60, 66, plus jeszcze tutaj punkty, 76 plus jeszcze coś tutaj. Z 80 punktów czarne mają, a białe mają tak. Tutaj prostokąt 3 na 6 plus 2 kamienie, no to 25, 26, 36, może nawet 40. No, wygląda na to, że musimy zabić albo tamtą grupę, albo tę grupę. No to zobaczymy, czy Tymkowi się uda. Najpierw Tymek tutaj dogrywa. Tutaj była okazja, żeby zagrać taki ruch dość kluczowy.
Na pewno pomogłoby to w Semai, gdybyśmy zdążyli tam zagrać. Raczej było to sente na przeżycie. Tutaj gracze dogrywają. No ale dobra, udało się białemu stworzyć oko, ciekawe. To może jednak będzie seki, co? Tu, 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 tu. No niestety, przegrywamy jednym oddechem. Białe tu, czarne tu, białe tu, czarne tu, białe tu. A, i białe w tej chwili poddały. No i może to jest trochę nie w porę, no bo zysk jest bardzo duży. Nie tylko zdobyliśmy 3 kamienie, ale również znikły punkty cięcia. 6 punktów, punkty cięcia znikły, a jeszcze do tego czarne muszą dogrywać wszystkie te ruchy wewnątrz. Nie musimy tego teraz grać, tylko kiedyś, później. Więc czarnego terytorium też się zrobiło mniejsze. Jeżeli teraz zdołamy zabić tę grupę czarnego, to partia będzie zwycięska. Jak ją próbować zabić? Pewnie najlepiej zacząć od tego, później tu i później tu. Wygląda to trochę na ko, tak? Chociaż zaraz. Może da się bez ko. No, może tak. Może to po prostu ten ruch zabija, tak. Ten ruch wygląda na kluczowy. Także jak najbardziej można było jeszcze kontynuować i jeśli się uda zabić, to wygramy. No bo wpływ jest przepotężny. No wielka szkoda, że Tymek się nie w porę zorientował, że grupa będzie w dużych tarapatach. Trzeba było po prostu zamiast grać tych ruchów, to trzeba było popchnąć. Wówczas czarne nie miałyby jak. Nie zdążyłyby nas tutaj zabić po prostu. No. No a wcześniej no to po prostu też można było tu wyskoczyć i byłoby bezpieczniej. Białe miały dużą przewagę w tej chwili ze względu na to, jak się to wszystko potoczyło na dolnej bandzie. No dobra, no to tyle o tej partii, będziemy przechodzili do następnej.